Agnieszka Hałas, program Powiększenie. Witam Państwa serdecznie, a z nami w studio Jan Szurmiej, reżyser, i Robert Czechowski, dyrektor Lubuskiego Teatru.
Witam.
Nie tak niskim głosem, ale witam, witam.
Panowie, w sobotę przenosimy się do minionego świata, przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, do Odessy. Jaki to jest świat?
No, to jest świat bardzo kolorowy, e, składający się z, e, z wielu kultur i narodowości, które przyło, przyszło żyć w Odessie w tym, e, w tym czasie. Świat e, bandyckiej, takiej mafijnej Mołdawanki, dzielnicy żydowskiej, biedoty, gdzie wyrasta z tej biedoty król Odessy i Mołdawanki Benia Krzyk alias Miszka Japończyk, czyli autentyczna postać, która, y, której historię jego życia i tych wszystkich kolorowych i ciekawych, anegdotycznych przypowieści opisał Izaak Babel.
Ach, Odessa Mama to najnowszy spektakl Lubuskiego Teatru. Skąd ta mama w tytule?
To też Janek o tym opowie, ja powiem o ojcu, czyli właśnie o Janku Szurmieju, który ja się bardzo cieszę, że po raz trzeci jest u nas, że się u nas bardzo dobrze czuje.
Po raz trzeci, bo mieliśmy Siostrunię, mieliśmy Piaf.
Nie no popatrz, no, chodzi dziewczyna do teatru, no i to jest, i to, to mi się podoba.
Teraz zabiera się pan za reżyserię Bywam.
Siostrunie, Piaf, same przeboje, a teraz największe wyzwanie w sensie organizacyjnym, artystycznym. Mnóstwo ludzi, dwadzieścia pięć osób na scenie, cała ekipa techniczna zaangażowana, Helenka Bondyra prawie nie śpi, Państwowa Inspekcja Pracy tego nie słucha, mam nadzieję. Wszyscy chodzą na rzęsach, ale myślę, że warto. To naprawdę szykuje się, no żeby nie zapeszyć, ogromnie interesujące przedstawienie. Ja dzisiaj już się nie mogę doczekać pierwszej generalnej, pierwszego przelotu z tą ponad setką kostiumów, kilkadziesiąt, jak nie kilkaset rekwizytów, żeby się to wszystko nie pomyliło, żeby się to wszystko zgrało. Jeszcze tak dużego przedsięwzięcia za mojej dyrekcji nie realizowaliśmy. Ja jestem spokojny, wiedząc, że ach, Odessa mama albo mama ma takiego ojca jak Jan Szurmiej.
Zanim jeszcze do całego tego anturażu przejdziemy, prosiłabym o rozszyfrowanie tytułu.
No, Ach, Odessa Mama, ja długo szukałem, pisząc jakby historię na motywach Babla, różnych y, y, archiw, y, y, siedziałem w archiwum policyjnym Odessy z tego okresu, mogłem z internetu. Y, no, W każdym bądź razie, e, szukając tytułu, bo można by było nazwać to Benia Król, albo Król Mołdawanki, albo Mołdawanka i tak dalej, i tak dalej. Ale okazało się, że w blatnych pieśniach odeskich, które są wpisane w dramaturgię tego spektaklu, e, sądzę, że dobrze to się wpisuje w story, częstym szlagwortem jest Ach, Odessa mama. Nacja y, ludzi z Odessy, który, którzy nazywają się y, Adesit po rosyjsku, y, traktują to miasto jako y, matkę. Y, bo część ludzi wyjechała z Odessy, y, część była zmuszona wyjechać, jak żydowska emigracja. Z różnych przyczyn oni emigrowali do Stanów, do Izraela, do Europy w różnych okresach, ale zawsze powracali do miejsc, gdzie wyrastali, gdzie rodziły się przyjaźnie, pierwsze miłości. To są najważniejsze czasy w życiu człowieka i ta Odessa zawsze była kojarzona z matką, z czymś, co jest ciepłem domowym, tolerancją, uśmiechem, czymś, co jest rodziną. I Odessa dla ludzi z Odessy jest taką właśnie matką.
Jak słyszeliśmy, Odessa to tygiel kulturowy. Odessa jest matką dla wielu nacji. Spodziewam się, że skoro jest to spektakl muzyczny, to też wątki muzyki różnych krajów przewijają się przez te melodie. Co my dokładnie usłyszymy?
No to też musi ojciec tego tworu się wypowiedzieć.
To znaczy ja starałem się właśnie w tych blatnych pieśniach użyć i też w dialogach z pewnych zwrotów.
Te błatne pieśni, tak?
Widzisz, po rosyjsku. Traktujemy jakby literę dramatu jako język <clears throat> literacki polski, ale też są artykułowane piosenki w tych językach i na pewno będą zrozumiałe dla widzów, żeby też dać y, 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 melodię y, tego miasta i y, tych różnych języków, które się splatały, bo jeżeli mali chłopcy żydowscy z Mołdawanki bawili się z rosyjskimi chłopcami z Priwoza, też taka dzielnica była bardziej rosyjska, to oni bawiąc się mówili językiem, Rosjanie mówili widzisz, a, a Żydzi mówili po rosyjsku. W związku z tym ta wielokulturowość w porozumieniu się językowym była no, wielowarstwowa i echa tych języków też są w błatnych pieśniach.
No właśnie, błotne pieśni były dla i śpiewane przez rzezimieszków. To jest w ogóle środowisko takie złodziejskie, środowisko kasiarzy, środowisko prostytutek nawet. Mimo wszystko pan zdecydował się pokazać ten spektakl w Sylwestra. My chyba tak w kategoriach dobra i zła tych postaci nie oceniamy. On jest trochę rozrywkowy.
Znaczy, powiedziałbym tak, czy rozrywkowy jest na pewno bardzo atrakcyjny. W tym spektaklu już z tych fragmentów, które się wyłaniają, które to, to, to już są olbrzymie połacie takiej roboty teatralnej, widać, że to jest, i taki, i taki jest nasz zamiar, że to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Jest mnóstwo pięknych kostiumów, jest bardzo ważna, uniwersalna treść, o której pewnie za chwilę. Są opowieści łotrzykowskie, jest bardzo dużo prawdy, takiej niewydumanej, takiej, jaką kiedyś mówiły matki, pamiętaj synu, albo ojcowie, możesz leżeć w rynsztoku, ale pamiętaj, żebyś ładnie leżał. To ja nie zapomnę, mój ojciec zawsze to powtarzał i jakoś, jak się czasem zdarza potknąć, to człowiek sobie <laughs> przypomina właśnie o tym, żeby z klasą leżeć i ładnie. Przepiękne układy choreograficzne, fantastyczna muzyka, świetni aktorzy. To wszystko składa się na to, że dostaniemy w Sylwestra, czyli w momencie, kiedy na przykład mnóstwo ludzi samotnych przychodzi do filharmonii jednego roku, drugiego roku do teatru, żeby poobcować ze sztuką przez duże S bądź Esz i nie zawsze to musi być muza podkasana, nie zawsze to musi być żarcik i uśmiech. Tu jest bardzo dużo refleksji, wzruszeń, oczywiście dowcipu też. I myślę, że ludzie doświadczą wielu pięknych doznań. Niektóre utwory są tak fantastyczne i tak pięknie śpiewane przez nasze aktorki głównie, ale i aktorów, że to wbija w fotel. I myślę, że jakbym był, czego sobie nie życzę jak najdłużej w moim życiu, samotną osobą i miałbym siedzieć przed telewizorem w domu, to poczułbym się bardzo dobrze, jakbym założył najpiękniejsze ciuchy, jakie mam, poszedł do teatru, poobcował z innymi ludźmi i spędził właśnie czas w objęciach refleksyjnego, przepięknego spektaklu. Bardzo ważna rzecz, jak mówiliśmy o treści, że to Jan za chwilę sam o tym powie, Ja się bardzo cieszę, że w dużym stopniu ten spektakl jest dedykowany naszym przyjaciołom z Ukrainy, gdzie dzieją się rzeczy takie, jakie się dzieją i my, jak pani wie i państwo wiecie, my jako ludzie teatru nie pozostajemy i nie możemy pozostać obojętni na, na to, co się dzieje. I ten spektakl w dużym stopniu jest ukłonem, ukłonem w stronę właśnie nie tylko ludzi z Ukrainy, ale to myślę, że Janek o tym może jeszcze trzy zdania powie.
No właśnie chciałam o uniwersalność treści podpytać, bo pan wystawiał już tę sztukę w Warszawie. Podobno zaczęła się cieszyć jeszcze większą popularnością po tym, jak pojawił się Majdan.
Tak, dlatego że w tym spektaklu jest też pokazany jakby zmierzch głównego bohatera, który odchodzi w nicość. Cała Mołdawanka i ci ludzie, którzy żyli. Pokazany jest mechanizm manipulacji władzy, która pod hasłami szczytnymi o wolności, o prawach człowieka manipuluje biednymi ludźmi, obiecując im życie godne, ale po drodze mordując ludzi i ich moralność w stosunku do moralności e, tych mafijnych, utopionych w różnych interesach mafijnych ludzi, jest to jakby super mafia, która dąży do zagłady narodów, jednostek i tak dalej, zabierając im wolność. I stąd ten pomost między tym czasem, który tam był w Odessie, bo on dotknął czasów rewolucji, przemiany systemu, weszli czerwoni właśnie, którzy yy, yy, oszukali ludzi. Mój dziadek, który się urodził w tysiąc dziewięćsetnym roku jako młody Rosjanin, bo gdzieś tam wstąpił do konarmii Budionnowo. To był taki oficer carski, kawalerzysta, który przeszedł na stronę rewolucji. Wielu arystokratów, myślicieli, pisarzy dało się nabrać na ten lep, bo wiemy, co się stało potem. Byli mordowani wybitni pisarze od Majakowskiego, Babla, Bułhakowa i tak dalej, i tak dalej. I ten y, mechanizm władzy w ostatnich taktach tego spektaklu jest ukazany. I on właśnie łączy czas miniony z czasem obecnym, bo to jest podobna sytuacja, że jakby Rosja Jelcyna twierdzi, że my chcemy wspomóc tych ludzi, którzy...
Putina.
Putina, yy, przepraszam, Nie wiem, dlaczego o Jelcynie wspomniałem.
Też na Tina się
W każdym bądź razie mechanizm manipulacji, przekładania, że my nie jesteśmy agresorami, tylko występujemy tu w obronie ludzi, którzy zamieszkują na Ukrainie, a w tym wypadku Rosjan. Chcemy ich wspomóc, bo oni są gnębieni. Oczywiście to jest manipulacja, napuszczanie narodu na naród. No i w historii świata wielokrotnie ten mechanizm władzy i wielkiej polityki, czy nawet korporacji w tej chwili, bo ja już mogę stwierdzić, że korporacje y, rządzą światem, nie politycy. Politycy są już pieskami w dużych korporacjach. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że to jest jakby językiem teatralnym pokazane. I odczyt ludzi, którzy przyjeżdżali z Majdanu, bo też była taka delegacja tych, którzy walczyli tam na Majdanie, polityków, którzy w tej chwili są już w rządzie Ukrainy, miejmy nadzieję za chwilę wolnej. Na nich robiło to duże wrażenie. Oni potem przychodzili, dyskutowali, zapraszali nas, żebyśmy z nimi rozmawiali.
Liczymy na te same wrażenia. Ach, Odessa, mama od soboty w Lubuskim Teatrze. Jan Szurmiej, Robert Czechowski byli moimi Państwa gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, zapraszamy do teatru.
Dziękuję, zapraszamy.
Ja też serdecznie zapraszam do Lubuskiego Teatru i do zobaczenia.